Jestem w miejscowości Königs Wusterhausen. Tutaj przejeżdżałem pod budynkiem, który wygląda jak szkoła. I przed nim są wystawione rzeczy. Ja myślałem, że to jest po prostu na czas remontu jakoś tam powystawiane. Ale powiem wam, że to jest już któryś dzień tutaj. Fajne biurka, kurczę, takie szkolne, wiecie, no. To jest metalowe. A chyba mam kamerę brudną, moment. No, to jest metalowe. Jest całkiem solidne. Krzesełka, no wiadomo, że tam jakościowo może to hit nie jest, ale jakby ktoś potrzebował umeblować, nie wiem, jakiś hostel czy coś, no to by trochę tych rzeczy miał, zobaczcie. Tutaj takie jak pod rzutnik, półeczka, metalowe nogi. Tu jakaś też szafka metalowa, taka szkolna. Ja zrozumiałem, że to jest wystawka, bo ja też widziałem tu przed chwilą ludzi, że się kręcili. I szybko się wybrałem, żeby wam nagrać, zanim się to nie rozejdzie. O, tu jakieś takie urządzenie szkolne, nie wiem, co to jest. Może ktoś z was powie? Tu jest komputer chyba w ogóle. Tu jakaś lampa, taka od jakiejś dyskoteki szkolnej, nie? Tu też jest coś, co nie wiem, co to jest. Tam więcej tych lamp. Kurczę, pobrałbym te rzeczy, no ale mam Matiza, nie? Ja tym do Königs Wusterhausen jest dość daleko, żeby się wybrać mi samochodem osobowym, chociaż to jest droga na Polskę, więc gdybym jechał na Polskę, to pewnie bym tu wjechał i wziął tyle, ile się zmieści, nie? Wiecie, o co chodzi. No takie płyty drewniane, jakieś stare drzwi i szafki, no to wiadomo, że nikt tego nie weźmie, nie? Tu drzwi jakieś obite materiałem. Tu jeszcze stolik. Tu jest stolik. Rower to chyba normalnie jest przykuty, tylko ze siodełka nie ma. O, tu taka biała tablica do pisania, jak na angielskim, nie? Się używa zazwyczaj. I tu, o, posłuchajcie, o, tu jakieś puchary są, jakby ktoś z was chciał coś wygrać. <laughs> Jakiś tutaj posążek. Więcej pucharów. Nie będę może tam pokazywał tych napisów, że tam jest napisane jakieś imię i nazwisko, nie? Takie całe puchary jakieś szkolne. Tam jakiś tekst. Kolejne biurko metalowe, tu też metalowa rama. Nie mówię tu, że od razu na złom wywozić, tak? Tylko że fajne są, że to są mocniejsze. O, taki rzutnik to w szkole mieliśmy nawet. Jakieś foliogramy czy coś tam się tu montowało, nie? Na pewno też to znacie ze szkoły. No nic nie wezmę, no autobusem tu jestem, przegubowym, nie? Wiozę ludzi, to nie ma sensu. To też jest metalowe. Aha, bo to jest całe biurko też takie jak nauczycielskie chyba bardziej. No. No i tu taki fajny, duży stół z kółkami. No ja myślałem, że to jest tylko tak wystawione, wiecie, że się remontują, za chwilę to włożą z powrotem, bo tam malują jakąś salę, nie? Ale to stoi tu parę dni, ludzie to normalnie się przyglądają temu. No nic. Muszę kończyć, bo nie zdążę na swój odjazd. Jeszcze raz wam dam rzut taki z daleka na wszystko. No, kurczę. Ten komputer, ten wichajster taki do wyświetlania czegoś, to bym wziął i te lampy, nie? No. No nic. Viel Spaß, tschüss.